Cześć, siemanko, przed Wami Mario Złota Rączka. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zmienić gumki na swoich kluczykach. Są i nasze gumki. No tutaj w tej chwili pokazuję pilot, bardzo mocno zniszczone są te gumki. Potrzebny nam do tego będzie śrubokręt krzyżakowy o średniej wielkości, mały śrubokręt płaski, wąski, no i oczywiście dwie gumki i dwa piloty. No i bierzemy się za rozbieranie. Tutaj w pierwszej kolejności odginamy tylną zaślepkę, ona wychodzi. Naszym oczom ukazują się dwie śrubeczki, dwa wkręty. Odkręcamy je śrubokrętem krzyżakowym. Po odkręceniu ściągamy tylną część naszego kluczyka. No i bierzemy się za wyciągnięcie całego układu. Akurat ja tutaj wyciągałem cały układ z baterią. Nie potrzeba tego wyciągać. Od strony grotu podważamy troszeczkę z boku i na pewno nam wyjdzie. Tak wygląda cały układ. Akurat tutaj nic przy tym nie robimy. Możemy tylko to jedynie wyczyścić. Wyciągamy naszą pestkę od immobilizera. Pamiętajcie, żeby ją z powrotem włożyć, żeby auto nam odpaliło. No i bierzemy się za same wyciąganie gumek. Oczywiście trochę śrubokrętem, trochę siłą. Jedna część powinna wyjść, druga. One tam chyba są sprasowane. Jeżeli macie oryginalne, trochę trzeba się pomęczyć. No i tak właśnie wygląda szkielet naszego kluczyka. Możemy też wszystko wyczyścić, jeżeli macie brudne, a na pewno macie brudne. Bierzemy się za montaż naszych guzików gumowych. Mi akurat tutaj w miejscu, yy, gdzie jest dioda, przeszkadzał o właśnie taki element. Go trzeba uciąć, bo, ponieważ nie jest przezroczysty, bezbarwny i nie będzie widać naszej kontrolki, którą będziemy naciskać po prostu i nie będzie się świecić. O, w tym miejscu jest właśnie kontrolka. Obcinamy, nie zasłania i będzie na pewno naszą sygnalizację widać. O, tutaj by tak właśnie w ten sposób zasłaniało.
No i tak mamy zamontowane nasze przyciski. Mamy goły szkielet wraz z przyciskami. Tu jest właśnie nasza kontrolka. No i montujemy pestkę. No i właśnie w tym miejscu nie mogłem jej zamontować. Znowu coś trzeba było poucinać przy tych gumkach. Męczyłem się, nie wiedziałem, jak to zrobić. W końcu musiałem jeszcze raz wyciągnąć przyciski, odciąć. No i za chwileczkę to Wam pokażę. A gumki zamówiłem, możecie zamówić albo z popularnej strony AliExpress bądź Allegro. No i odcinamy tą część. Ja tu jeszcze akurat użyłem y, obcinaczki do paznokcia albo do skórek możecie, albo nożyczki użyć, cokolwiek. Powinna wejść nam pestka. Powinniśmy ją ułożyć na płasko oczywiście, żeby cały ten moduł, układ wraz z baterią nam wszedł. No i teraz widać, jak jest płasko. Akurat tu u mnie było y, napisami do kluczyka. No i montujemy nasz układ, wkładamy, a powinien skoczyć, nic skomplikowanego. Zakładamy nasze plecki, przykręcamy śrubki, no i montujemy tylną zaślepkę. A tak wygląda nasz kluczyk już złożony, wymienione gumki. Bierzemy się za drugi. I już jest zrobiony. Zakładamy i oto w ten sposób zrobiliśmy dwa kluczyki. Jeden mam w zapasie, drugiego używam. Tutaj chyba jeszcze sprawdziłem działanie kontrolek. Działają, świecą się. Wy też możecie zmienić przyciski w waszych pilotach. Nie jest to trudna praca, łatwa, szybka i przyjemna. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Piszcie w komentarzach, wciśnijcie dzwoneczek. Pozdrawiam Was, Mario, Złota Rączka. Cześć!